Hej, dziś pokażę Wam kilka ciekawych rozwiązań z profilami LED, które możecie wykorzystać w swoim domu, biurze czy gdziekolwiek tam sobie życzycie. Zapraszam. Partnerem tego filmu jest Lumines Lighting, producent profili aluminiowych dla taśm LED. Ja w tym filmie pokażę Wam montaże trzech profili, będą to H profil kątowy i6 szybowy oraz Mico z systemem przegubowym. Przyjechały profile, akcesoria, najpierw to rozpakuję. Tak pokrótce, tu mam profil kątowy H z kloszami oraz akcesoriami. Dalej profile szybowe plus akcesoria i trzeci profil Mico, z którego złożę lampkę. Tutaj również elementy niezbędne do montażu. Do tego oczywiście zasilacze oraz taśmy LED i włączniki dotykowe. A zacznę od profilu H, który zamontuję pod szafką. Profil H to profil aluminiowy nawierzchniowy kątowy 30 lub 60 stopni, który możemy wykorzystać do oświetlenia szafek kuchennych, wnęk szaf, blatów, a nawet schodów. Ja wybrałem w kolorze czarnym, klosze mam mleczny, z ciekawości wziąłem też czarny, do tego zaślepki oraz uchwyty. A żeby nie popełnić błędu, będę korzystał z ładnie ilustrowanej książeczki ze sposobami montażu i innymi ciekawostkami. Zmierzyłem długość mebli, dokładnie jest 2 metry i 2 mm. Spróbuję dociąć na wymiar, a że dojdą dwa zakończenia, to odjąłem jeszcze 4 mm. Cięcie najlepiej wykonać ukośnicą, tylko musi być tarcza do aluminium. Tu mam ten odcięty kawałek. I tak, chciałem pokazać, że profil H możemy montować z kątem nachylenia 30 stopni lub po obróceniu, tak jak teraz, 60 stopni. Czyli tutaj kierunek padania światła będzie bardziej na blat. Do montażu użyję zaczepów, jednak można to zrobić również taśmą klejącą dwustronną. Wtedy profil zlicuje się ze ścianą i meblami. Przykręcam małymi wkrętami do mebli. Jeśli kąt padania miałby być w drugą stronę, wtedy zaczepy montujemy do ścianki. LEDy, które użyję, są 24V w kolorze ciepłym białym, 240 LEDów na metr. Teraz odmierzam, gdzie przyciąć taśmę, a ciąć można tylko w tych miejscach połączeń. I dlatego lepiej docinać odwrotnie, to znaczy profil do długości taśmy, żeby nie mieć ciemnych punktów. Ale tu wychodzi mi na styk, na końcu profilu taśmę można przyciąć. Odklejam papierek i przyklejam taśmę na całej długości profilu. Teraz muszę wykombinować, jak schować ten przewód, bo profil będzie dochodził tam do samej ściany. Przyszlifowałem trochę końcówkę. Naciąłem coś takiego i teraz wezmę tak taśmę, obrócę, tylko tutaj przydałoby się przykleić. Zrobiłem to klejem na gorąco, wcisnąłem przewody w szczelinę.
I zamykam zakończeniem. Wyszło elegancko, nic nie będzie przeszkadzać, a przewody ukryte. Czasem warto pokombinować. Zasilacz. Nad szafkami mam puszkę z prądem i łączę razem przewody zasilające. Ważne, żeby na razie przewody nie były pod napięciem. A z drugiej strony połączę plus do plusa, minus do minusa. Przewód, który podłączam, będzie biegł do włącznika, dlatego należy dociąć odpowiedni kawałek, zależnie gdzie ten włącznik ma być. Trzeba też oznaczyć sobie przewody, żeby wiedzieć, gdzie na wyjściu jest plus, a gdzie minus. U mnie poznam to po kolorze drucików, jedne są złote, drugie srebrne, złote to będzie plus. Dodatkowo zlutowałem i zabezpieczyłem koszulkami termozgrzewalnymi. Tylko wcześniej trzeba pamiętać, żeby je wsunąć na przewody. Tak to wygląda. Zasilacz podpięty pod 220, ale na razie bez prądu. Z drugiej strony będzie wychodzić napięcie stałe 24V przewodem dwużyłowym o przekroju coś około pół milimetra, a końcówki podłączę teraz do włącznika. Będę używał włączników dotykowych meblowych przystosowanych do napięcia 12 lub 24 V. Oprócz funkcji włącz-wyłącz mają opcję ściemniacza, a działają przy płytach o maksymalnej grubości do 30 mm. Włącznik zainstaluję tutaj, światło będzie się zapalać po dotknięciu szafki z prawej strony. Przewierciłem się przez płytę z tyłu i od góry przewlekam przewód od zasilacza. Od razu również drugi przewód, który pobiegnie górą w lewo na drugi koniec szafek i będzie podłączony do profilu pod szafkami. Teraz podepnę włącznik według schematu. Bardzo ważne, żeby nie robić tego przy włączonym zasilaczu, bo nagły pik napięcia uszkodzi sterownik. Najpierw przylutowałem kabelki od zasilacza, plus do plusa, minus do minusa. I teraz wyjście też trzeba podłączyć dobrze, plus do plusa, minus do minusa. Skręciłem, zlutowałem i zabezpieczyłem koszulkami. Chowam teraz przewody za szafkę. Zerwałem taśmy zabezpieczające i przykleiłem do płyty meblowej. Tu idzie ten przewód od włącznika i podłączę go teraz do LEDów. Oczywiście też trzymając się odpowiednich biegunów napięcia stałego. No i dobrze, kabelek się powinien tam schować. Tutaj mamy zakończenie. Montuję profil. Wsunąłem w pierwszy uchwyt i wcisnąłem w kolejne. Palcami może być ciężko, lepiej sobie czymś pomóc. Jak mówiłem, mam dwie osłonki, jedną mleczną, drugą czarną. Sprawdzę, jak wygląda oświetlenie z jedną i drugą. Ta czarna nawet fajnie pasuje do tego profilu. Tak jest ze światłem. Osłonka mleczna.
I tak wyglądają obydwa efekty. Bardzo podobnie, spodziewałem się, że przez czarną będzie tego światła mniej przechodziło, a tu nawet widzę, że jest nieco jaśniej. Stylowo będzie też pasowała bardziej czarna, dlatego zostanie. Dociąłem nożykiem i zamknąłem zaślepką. A jak działa włącznik? Wystarczy w miejscu zainstalowania dotknąć mebla, żeby włączyć bądź wyłączyć. Istotne, że machanie z boku czy dotykanie w innym miejscu nie powoduje załączenia, a przytrzymując dłużej możemy ustalić moc oświetlenia. Teraz na tej ściance zrobię oświetlone półki, ale najpierw elektryka. Zaznaczyłem miejsce dla czterech półeczek. Wyciąłem kawałek narożnika i ponacinałem w płycie OSB. Pierwszy przewód od dolnej półki, chowam go w płycie i wędruję do drugiej półki. Tu robię odgałęzienie, kabelek, który będzie zasilał LEDy w półce i łączę z kolejnym przewodem, który pobiegnie do następnej półki. Zlutowałem, zaizolowałem i schowałem. I lecimy do góry. W ten sposób zrobiłem od dolnej do górnej półki cztery odgałęzienia z przewodami. A ta długa końcówka przewodu takim tajemniczym sposobem weszła sobie tam i wychodzi w szafce, gdzie połączy się z włącznikiem i przewodem, który za szafką pędzi do zasilacza. Podłączyłem do plusa i minusa i na razie zostawiam. A tak prezentuje się profil szybowy i6 dla półek o grubości 6 lub 8 mm. Profil służy do mocowania i oświetlania półek sklepowych lub tabliczek informacyjnych. Można go wykorzystać w formie wiszącego banera. Tutaj dodatkowo stosuje się profil pomocniczy albo poziomej półki i ja takie właśnie skonstruuję. Zamówiłem w internecie 4 pleksji, grubość 8 mm, szerokość 10 cm i długość 80 cm. Na tyle przytnę profil. Odmierzam, gdzie przyciąć taśmę. Wychodzi na to, że miejsce cięcia pasuje idealnie na długość profilu, ale w praktyce nie musi tak być, taśma może być krótsza, nawet 2-3 cm. Światło dobrze się rozejdzie. Profil przyciąłem na końcu, gdzie schowam okablowanie i przyklejam dociętą taśmę LED. Zlutowałem z pierwszymi przewodami, oczywiście osłoniłem koszulkami, które zgrzałem tym razem opalarką. Przykręciłem zakończenie, schowałem przewody w ścianie, ustawiłem w poziomie i przykręciłem wkrętem do drewna. Na pleksji przyklejam gumę do profili, zapobiegnie ona wysunięciu się szybki i wciskam w profil.
Z boku mocuję zakończenie z podpórką i przykręcam do ściany. Pierwsza półeczka gotowa. Jeśli chodzi o drugą półkę, to zmieniłem trochę taktykę, bo w całości złożyłem na blacie i wsunąłem szybkę pleksi. Dużo wygodniej, a żeby nie było problemu z wciśnięciem, to gumę lepiej trochę naciągnąć podczas naklejania. Na kolejne półki musiałem dolutować przewody. Szybki poradnik. Najpierw przyklejam taśmę do podłoża, żeby się nie ruszała. Stapiam kropelki cyny na miedziane elementy. Na przewody nakładam szeroką koszulkę termozgrzewalną. Stapiam troszkę cyny na kabelki i łączę razem, dotykając przez chwilę rozgrzanym grotem lutownicy. Opalarką kurczę izolację. Zakryłem diodę LED, żeby nie uszkodzić gorącym powietrzem i wyszło to całkiem nieźle. Gotowe półeczki łączyłem przewodami. Chowałem w szczelinie. Profil to elegancko zakrył. Mocowałem do ściany. Tak zrobiłem 4 półki. Przykleiłem włącznik. Sprawdźmy, czy działa. Ranty półek rozświetliły się niebieskim światłem.
No i wszystko byłoby dobrze, ale widzę, że na tej pierwszej półce tu w narożniku nie ma światła. Najprawdopodobniej uszkodziłem taśmę LED. Czy da radę to naprawić? Sprawdźmy.
Widzę, że kilka diod nie świeci. Odkręciłem śrubkę.
A problem w tym, że nie wkręciłem się śrubą tam w otwór. Trafiłem w taśmę, którą uszkodziłem.
Wyciągnąłem szybkę. I tu widać uszkodzoną taśmę. Jak to naprawić? Odciąłem nożyczkami, z tyłu przykleiłem taśmę klejącą, dokleiłem kawałek dociętej taśmy LED minus do minusa, plus do plusa, przyłożyłem cynę i grotem lutownicy stopiłem punkty, łącząc taśmy. Złożyłem z powrotem, tylko teraz nauczony na błędzie już ostrożniej wkręcałem śrubkę. Sprawdźmy, czy działa. Jest ok. Także w razie awarii nie ma problemu z rozłożeniem półeczki i wymianą nawet całej taśmy.
Ok, tu mam jeszcze taką szklaną półeczkę. Zobaczymy w praktyce, czy różni się od takiej z pleksi.
Szkło, co ważne, powinno być tak zwane Opti White, szkło białe, ponieważ każde inne będzie dawać zieloną poświatę. Wsunąłem, włączyłem i rzuca się w oczy to, że na szkle bardziej widać pojedyncze diody, na pleksji jest to rozmyte. Generalnie chodzi o to, że rant szkła czy pleksji powinno się wyszlifować i tu ze szkłem może być ciężko, pleksji zmatowić jest łatwiej. Po takiej obróbce efekt jest ładniejszy. Co do wyglądu, to nie widzę różnic między szybą a pleksji. Szyba jest cięższa, choć też bardziej wytrzymała. Pleksji jest tańsze, ale też szybciej się rysuje. Szkło na pewno jest bardziej ekskluzywne. Wybór zostawiam Wam. No i LEDy oczywiście można kupić w różnych kolorach.
I ostatni profil, który Wam dzisiaj pokażę, to Mico, który można wykorzystać wraz z systemem przegubowym do oświetlenia obrazów, blatów kuchennych czy biurek. Potrzebne akcesoria do montażu to profil Mico, elementy systemu przegubowego oraz profil pomocniczy Metro. Mam tu już gotowy, poskładany system przegubowy.
Złożę teraz taką przykładową lampkę.
Zainstalowałem taśmę LED, wsunąłem po przewodzie zakończenie, wcisnąłem w profil. Kabelki zawinąłem, można je schować w tylnej części profilu. Wcisnąłem system przegubowy, ustawiłem ramiona w odpowiednim kącie i zawijam przewody wokół śrub. Chowam je w profilach tak, żeby były jak najmniej widoczne. Dolną część systemu należy przykręcić do powierzchni. Wypróbuję jaką lampkę nablatową. Zamocowałem dwie podstawki na szerokość trochę mniejszą niż profil i śrubami mocuję przeguby. Dociąłem i wcisnąłem osłonkę. Z drugiej strony zamknąłem zaślepką i zamocowałem profil. Przewód oczywiście trzeba schować, najlepiej byłoby przewiercić się w blacie. Podłączyłem zasilacz i mamy taki efekt końcowy. Jest to ciekawy profil, gdyż jest w pełni konfigurowalny. Możemy dociąć na różne długości, wykorzystać tylko jedno lub więcej ramion, dobrać kolory profili oraz taśm LED. Tutaj widzicie zawieszony na ściance. To byłoby tyle w temacie oświetlenia. W przyszłości pokażę jeszcze pewnie inne rozwiązania, bo wybór profili Lumines jest ogromny. Linki do poszczególnych produktów znajdziecie w opisie. Pozostaje mi życzyć kreatywności i udanych montaży. Cześć!